Gdy ci, którzy pragną obrać to życie, przyjdą do naszych braci, ci niech ich odeślą do swoich ministrów prowincjalnych, którym jedynie, a nie innym, przysługuje prawo przyjmowania braci. Potem niech im dadzą ubiór na czas próby. Owszem, to jest cytat z reguły, ale urzeczywistniający to, że powołanie nie jest przeszłością. Nie dotyczy tylko Franciszka i jego pierwszych braci, że to, co zapisał, realizuje się tu i teraz, w tym pięknym kościele, w tym historycznym miejscu, w którym tyle pokoleń braci się wychowywało. Stąd nie jesteście pierwsi i ostatni tutaj, ale wy jesteście ważną częścią tej historii i te dzisiejsze obłóczyny będą wpisane, owszem, w kronice, ale będą wpisane także nie tylko w waszych sercach, ale w historii poszczególnych prowincji. Tego się już nie wymaże, to już zostaje. Z tego wynika odpowiedzialność, ale też wielka radość, której my także dzięki wam bierzemy udział. Bracia najdrożsi, o co prosicie?
Odpowiadając na natchnienia Ducha Świętego, pragniemy uczestniczyć w życiu rodziny franciszkańskiej w zakonie braci mniejszych. Prosimy Was usilnie, abyście przyodziali nas w odzienie próby i abyście pomogli nam kroczyć drogą pokuty, żyć według świętej Ewangelii, naśladować pokorę i ubóstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyśmy mieli Ducha Pańskiego i modlili się zawsze z czystym sercem oraz wzrastali w duchu miłości braterskiej.
Bogu niech będą dzięki. Składając wam życzenia, przyjmujemy was do naszej wspólnoty braterskiej, abyście mogli doświadczyć życia braci mniejszych.
Panie Jezu Chryste, który dla zbawienia rodzaju ludzkiego przyjąłeś postać sługi, pobłogosław te habity oraz koronki do nich dołączone i spraw, aby wszyscy, którzy będą je nosili, byli dobrym przykładem dla ludzi, a sobie niech bezpiecznie wysłużą życie wieczne. Przyjmij tę szatę,
Znak Twojego poświęcenia się Bogu
I zachowaj w swoim wnętrzu wiarę,
którą na zewnątrz wyraża ten święty strój zakonny.
przyjmij regułę świętego Franciszka.
i zachowaj ją wiernie.
Abyś mógł osiągnąć miłość doskonałą.
Synu, odtąd będziesz nosił imię zakonne
Marcin.
Maciej.
Emmanuel, Eliasz.
Brat Błażej, brat Marek.
Chwalcie i błogosławcie mojego Pana i dziękujcie Mu i służcie z wielką pokorą.